Szałwia wykorzystywana jest już od setek lat. To lecznicze zioło, które cenione jest za swoje właściwości. Najważniejsze z nich to działanie bakteriobójcze. Właśnie dlatego szałwię często wykorzystuje się jako składnik leczniczych preparatów, na przykład tabletek do ssania na ból gardła i różnych naturalnych suplementów, które pomagają nam wzmocnić naszą odporność. W jaki sposób spożywać szałwię, aby jej działanie bakteriobójcze było najsilniejsze? Tego dowiesz się właśnie w tym filmie. Szałwia to jedna z najszerzej wykorzystywanych roślin leczniczych. Najpopularniejsza i najczęściej spotykana w lecznictwie jest odmianą o nazwie szałwia lekarska. Już sama etymologia jej łacińskiej nazwy mówi wiele o jej właściwościach. Łacińskie salvere oznacza ratować, leczyć. Najczęściej wykorzystuje się liście szałwi, znacznie rzadziej jest to korzeń lub kwiaty. W liściach tej rośliny znajduje się olejek eteryczny, znajdujący zastosowanie w leczeniu przeróżnych dolegliwości. Szałwia cechuje się silnym działaniem przeciwzapalnym. Powoduje obkurczanie się błon śluzowych i likwiduje zaczerwienienie skóry dzięki uszczelnianiu ścianek naczyń włosowatych. Zmniejsza również niewielkie krwawienia. Ponadto szałwia działa bakteriobójczo i przeciwgrzybicznie, hamując namnażanie się patogenów chorobowych. Picie nalewki z szałwi zapobiega ponadto nadmiernemu poceniu się. Szałwia pobudza krwawienie miesiączkowe dzięki działaniu pobudzającemu produkcję estrogenów. Szałwia pita w formie naparów zmniejsza również fermentację jelitową, zapobiega nadmiernemu nagromadzaniu się flory bakteryjnej oraz zmniejsza napięcie mięśni gładkich w jelitach. Pomaga to przy wzdęciach i przeciwdziała gromadzeniu się gazów w jelitach. Kolejną ciekawą właściwością szałwi jest właściwość obniżania poziomu cukru we krwi i działanie żółciopędne. Szałwia lekarska. Zalecenia. Szałwię lekarską poleca się do użytku wewnętrznego w przypadku osłabienia organizmu, problemów z odpornością, w okresach nadmiernego narażenia na bakterie i wirusy, w przypadku biegunki, w przypadku osłabienia perystaltyki jelit, przy mikrokrwawieniach w przewodzie pokarmowym, nadmiernej potliwości, nadmiernej laktacji, zaburzeń miesiączkowania, stanów zapalnych jamy ustnej, dziąseł oraz gardła, stanów zapalnych przewodu pokarmowego, nieżytu gardła, nieżytu oskrzeli przy utrudnionym odkrztuszaniu i kaszlu, a także pomocniczo przy cukrzycy. Szałwia lekarska, sposób zażycia oraz przeciwwskazania. Szałwię przyjmuje się w dwóch postaciach: w formie naparów lub nalewki na bazie alkoholu. Napar z suszonych liści należy pić trzy razy dziennie po pół szklanki. Płukanki natomiast wykonujemy minimum raz dziennie.
Choć wydawać by się mogło, że działanie ziół jest na tyle delikatne, że nie powoduje żadnych negatywnych skutków, istnieją jednak przeciwwskazania, gdy szałwia nie powinna być wykorzystywana. Przykładem jest regularne przyjmowanie leków antydepresyjnych, które oddziałują na układ nerwowy. Nie należy przyjmować szałwi również podczas ciąży i karmienia piersią ze względu na ograniczenie laktacji. Szałwia może również wpływać na obniżenie działania leków przeciwzakrzepowych. Zbyt duże ilości szałwi w diecie lub suplementach mogą również zaburzać naturalną harmonię organizmu. Dlatego szałwia stosowana w nadmiarze może wywoływać działanie uboczne, zwłaszcza jeśli przyjmowana jest w dużych dawkach przez długi czas. Może mieć wówczas działanie toksyczne. Wystarczy, że nie będziesz przekraczać zalecanej dawki, a wszystko będzie w porządku i będziesz w stanie w pełni wykorzystać jej lecznicze działanie. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.